Międzynarodowy Dzień Urody był okazją do zorganizowania przez doktor nauk farmaceutycznych Lucynę Samborską kolejnej konferencji Zdrowie i Piękno. W hotelu Gold licznie pojawiły się panie. Jak zwykle wydarzenie obfitowało w wykłady lekarzy specjalistów, konsultacje kosmetologów, stylistki wizerunku. Doktor nauk farmaceutycznych Lucyna Samborska powitała wszystkich gości i przedstawiły prelegentów, a także specjalistów, którzy udzielali konsultacji.
Bardzo się cieszę, że tak liczne grono uczestników przybyło dzisiaj. Ciekawostką dla, może będzie to, że to nie tylko mieszkańcy powiatu dębickiego, ale również z mieszkańcy z różnych miast Podkarpacia, ale także przyjechały farmaceutki z drugiego końca Polski, bo aż ze Szczecina. Wszystkie, wszystkich bardzo serdecznie witam, bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia i mam nadzieję, że dzisiejszy czas będzie pięknym okresem świętowania, radości i dobrego, miłego spędzenia czasu.
Podczas spotkania lekarze poruszali tematy związane z tematyką chorób metabolicznych. Doktor Paweł Samborski, specjalista diabetologii, endokrynologii i chorób wewnętrznych, mówił o objawach i leczeniu tarczycy. W świat natury i roślin leczniczych wprowadzili nas doktor Bernadetta Bienia, szefowa Zakładu Zielarstwa. Doktor nauk medycznych Krzysztof Błecha przybliżył rolę fitoterapii w leczeniu cukrzycy. Doktor Krzysztof Błecha zdradził także, co należy jeść, aby być zdrowym, młodym i pięknym.
Jak najmniej węglowodanów, zwłaszcza cukrów prostych, to na pewno, bo to jest tutaj największy problem, zwłaszcza w kontekście cukrzycy, o której mówiłem przed chwileczką. To jest tutaj takie, no i oczywiście żywność jak najmniej przetworzona, jak najbardziej pierwotna. To jest taki, taki klucz do tego, aby, aby zdrowie mieć. Takim, takim superfoods dla mnie na przykład to są jajka. Jajka, które były tak strasznie atakowane jeszcze jakiś czas temu, teraz przeżywają renesans i to na pewno bardzo dobrze będzie wpływać. No i także ryby morskie na przykład, ale te lepiej te dzikie, które, które, które są i zazwyczaj małe rybki. Małe rybki są najlepsze, dlatego że nie zdążą skumulować sobie metali ciężkich.
Doktor farmacji Lucyna Samborska opowiadała o tym, jakie preparaty wspomagają nasze zdrowie i urodę. Dużą popularnością cieszyły się konsultacje związane ze zdrowiem i pięknem, których na swoich stoiskach udzielali specjaliści wielu dziedzin.
To, co przygotowałyśmy dzisiaj w dniu dzisiejszym razem z swoim zespołem, to część oczywiście wykładowa. I podczas wykładu prowadzimy Panie do świata marki Instytut Esthederm. Natomiast będziemy też zachęcać do tego, aby zdiagnozować swoją skórę samemu.
Ponieważ mamy takie badanie skóry w formie aplikacji, które nazywa się Skin Observe. I mam nadzieję, że panie tutaj zgromadzone chętnie wezmą udział w samobadaniu. Potem oczywiście zapraszamy na stoisko, gdzie będzie możliwość przetestowania produktów.
Jednym z głównych punktów wydarzenia były metamorfozy, którym poddały się Dorota Kliś, dyrektor przedszkola numer dwa w Dębicy oraz Renata Żabicka, nauczycielka i konferencjerka w Zespole Szkół Muzycznych imienia Krzysztofa Pendereckiego. Na wybieg wyszły jak prawdziwe modelki.
Dzień metamorfozy to po prostu jest dzień taki, o którym, o którym marzy każda kobieta. E, Od samego rana działo się już e, i same przyjemności, e, fryzjer, kosmetyczka, wszędzie cudowna atmosfera, e, stylistka, e, garderoba, przymierzanie ubrań, wybieranie, no rewelacja. I e, wydawało się, że ojej, cały dzień, co my będziemy robić, a czas tak zleciał, że no nie obejrzałyśmy się, a już trzeba było wyjść na czerwony dywan i przespacerować się przed, no, wymagającą publicznością.
Trzeba powiedzieć, że właściwie ubiór powinien tylko podkreślać nasze atuty, powinniśmy się czuć w nim komfortowo i najważniejsza jest pogoda ducha, wewnętrzna harmonia i cudowny uśmiech na twarzy. <laughs> Przypuszczam, że no niestety takie piękne loki są zbyt czasochłonną operacją, aby można było na co dzień coś takiego wykonywać, ale myślę, że przy okazjach specjalnych koncertów myślę, że z pewnością tak.
Wszystkim przybyłym paniom te wydarzenia, które są organizowane od dwa tysiące osiemnastego roku przez doktor nauk farmaceutycznych Lucynę Samborską, bardzo się podobają.
Dzisiaj jestem już po raz trzeci. Kiedy pierwszy raz przybyłam na to spotkanie, stwierdziłam, że tak warto, że teraz poluję na te terminy, już pilnuję sobie. Dużo można się dowiedzieć tutaj o zdrowiu, o urodzie, spotkać bardzo fantastycznych ludzi, którzy mają szeroką wiedzę właśnie w kwestii zdrowia, urody, a myślę, że na tym wszystkim nam zależy, zwłaszcza kobietom.
Bardzo cieszę się, że są organizowane właśnie takie spotkania. Wydaje mi się, że pani doktor Lucyna Samborska zainaugurowała taki cykl spotkań i szczególnie dla kobiet są bardzo przydatne, bo możemy się tutaj spotkać, jakieś nowości nam zostaną przekazane, także jest to bardzo, bardzo miłe i zawsze oczekiwane spotkanie.
Przyszłam się dowiedzieć różnych ciekawych rzeczy, co prawda co rusz inspirują mnie nowymi rzeczami na temat zdrowia przede wszystkim, na temat ziół różnych, które właśnie tutaj też są no, w sumie w różny, szeroki sposób, no, nie przedstawiane pod kątem ciasteczek, gdzie można dodawać też. No i oczywiście no, pod kątem też no, różnych tak samo spraw jak kosme-, kosmetycznych, no nie tego, także szerokie spektrum tu jest. No.
Każda z pań otrzymała luksusowe kosmetyki. Podczas wydarzenia prowadzona była zbiórka na leczenie Krystiana Klekota.
Doktor nauk farmaceutycznych Lucyna Samborska zapewnia, że tego typu wydarzenia nadal będą organizowane.